Oto mały paradoks pokerzysty. Ci ludzie siedzą przy stole od świtu do nocy, często nawet przez calutki dzień, bez przerwy, bez jedzenia, bez toalety. Dlaczego? Bo wpadli w pułapkę realizmu. Ich animacje, rozdawanie kart, zastanawianie się, sięganie po żetony są nagrane w tempie realistycznym, są powolne, naturalne i dzięki temu ludzkie. Ale te ludzkie animacje zostały wrzucone do świata, w którym czas płynie 30 razy szybciej. Efekt to kompletna katastrofa synchronizacyjna. Dla nich ta jedna partia kart trwa subiektywnie może 20 minut, tyle trwają te animacje, ale w tym samym czasie przez przyspieszony zegar świata minął już calutki dzień. Przez to, że zachowują się naturalnie, w skali czasu gry stają się manekinami, które spędzają 15 godzin czasu gry na rozegraniu kilku partii pokera. Jeszcze brutalniej widać to na przykładzie picia alkoholu. Znalazłem takiego gościa w salonie, sączył butelkę alkoholu, więc zmierzyłem mu czas tak z czystej ciekawości. Opróżnienie tej jednej i wyjście zajęło mu ponad 2 godziny czasu gry. To ta sama skala absurdu co 3 godziny jazdy przez miasto. To ostatecznie potwierdza naszą teorię o dwóch wymiarach. W Red Dead Redemption 2 istnieją dwie równoległe strefy czasowe, które rzadko się przecinają. Pierwsza to wymiar gracza, gorączkowy, nastawiony na cel, gdzie metabolizm jest podkręcony do granic możliwości. Gracze nie mają czasu tak naprawdę na realizm. A druga to wymiar tła, to wymiar NPC-ów, powolny, statyczny, teatralny. Oni wszyscy mają czas, oni pasują do tych wolnych tramwajów i długich dni pracy. Arthur Morgan nie jest więc integralną częścią tego ekosystemu upływu czasu. Jest przybyszem z innej czasoprzestrzeni.